Proszę pan Ślipko.
Proszę Państwa, jeszcze, bo rozmawiamy tak jakby o nowych stawkach. Zostały przeprowadzone przetargi, wszystko się zgadza. Spółka, która wygenerowała jakieś straty, my teraz te wszystkie straty przelewamy na mieszkańców. Bo nie jest wytłumaczalny wzrost stawki o 90%, bo to normalnemu człowiekowi się nie da rady wytłumaczyć.
Wie pan, wystarczy wziąć gazetę i poczytać.
Niech pan wytłumaczy, jeżeli państwo tak mówicie, to 10 tysięcy pan mówi, że nie ma w systemie ludzi, to dlaczego oni mają dużo mniejsze stawki? Czyli nie mają w systemie ludzi, odbierają nieczystości i jeszcze ich stać na to, żeby taniej odbierać, tak? A my całe koszty chcemy przelać na mieszkańców, bo nie jest wytłumaczalne. To przeanalizujmy, dajmy stawkę 60 czy 40% wzrost i po iluś miesiącach zobaczymy.
Panie, tego się nie daje, to wychodzi.
No wychodzi, ale dlaczego w innych miejscach wychodzi dużo taniej, tak? A u nas tyle, że musimy odzyskać od ludzi.
Bo produkują 50% mniej śmieci w Białymstoku.
Być może produkują mniej śmieci, a być może dlatego, że ich PSZOK nie spełniają norm, które są wymagane. Tak jak już wspomniano, nasz PSZOK jakoś sobie z tym radzi, a można było przeczytać w prasie, że na przykład wiele miast polskich wielomilionowe kary zapłaci za brak segregacji.
Proszę zamknąć tą dyskusję.
Jeżeli my nie chcemy dopłacać później do tego systemu i chcemy mieć porządny PSZOK, a gdybyśmy na przykład przykładowo wzięli sobie oferenta z innego zupełnie miejsca, nawet z Wrocławia firmę, to i tak jesteśmy odpowiedzialni za nasze śmieci, bez względu na to, gdzie on je wywali. Nawet jeżeli wywali je do lasu, to nie jego pociągną, tylko nas.
I teraz wracamy do punktu wyjścia, tak jak pan wspomniał. Teraz jeżeli tak stawki drastycznie podniesiemy, to jaki będzie oddźwięk ludzi? Będą kombinować, będą znowu te lasy nam zaśmiecać. No bo będą...
A jak zapłaci, to po co do lasu będzie wywoził?
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, w związku z tym, że uważam ja osobiście, że wyczerpaliśmy w 95% dyskusję, zgłaszam formalny wniosek o zamknięcie dyskusji.
Bo jak formalne, to musimy go przegłosować. To przegłosujemy ten wniosek o zamknięcie dyskusji. Pan tam.
Znaczy ja mam taką propozycję, jeśli można, żeby nie wyglądało w taki sposób, że zakładamy knebel. Jeżeli są pytania, to do końca rozmawiajmy i wątpliwości, tak żeby każdy...
Jak formalny wniosek.
Ale można zawsze wycofać formalny wniosek.
To znaczy, jeżeli jest taka potrzeba, żebyśmy dyskutowali, szanowni państwo, ale będziemy teraz dyskutowali na zasadzie takiej, że jeżeli by były pytania merytoryczne, ale my teraz już idziemy tutaj, pan Janusz mówi o tym, że na wzrost będzie to, że firma wygenerowała straty i to będzie miało, co jest absolutną nieprawdą i teraz no, będziemy poruszali kwestie nie idące z tą uchwałą. Ja w takim razie, panie przewodniczący, jak jest przerwa, ja wycofuję ten wniosek, żeby nie było na zasadzie takiej, że
To nie ma przerwy.
To kończymy, nie ma przerwy. Kończymy. Proszę pani, jest pani Irena Orłowska.
Proszę Państwa, ja jestem przeciwna.